Kiedyś otworzyłam przypadkiem główną stronę na YouTubie i zobaczyłam takie wystąpienie jak dzisiaj na czerwonej kropce. Wiecie, nawet nie zrozumiałam do końca, o czym było, bo było po angielsku, ale nie zmienia to faktu, że jakoś po tym filmie poczułam taką atmosferę, że to jest takie miejsce, TEDx, na którym można się podzielić trochę swoimi doświadczeniami, trochę tym, jak my widzimy jakieś zagadnienie i tak zainspirować ludzi. I wtedy pojawiła mi się, słuchajcie, myśl, ja chcę stanąć na tej czerwonej kropce. Jakby było super, to coś wielkiego, chciałabym, nie? Wtedy mi się wydawało, że to jest takie nieosiągalne. 2 lata temu siedziałam na tej drugiej sali jako widz, tak jak wy dzisiaj, i słuchałam, wtedy był TEDx dla młodzieży, miałam takie, wow, mamy fajnych młodych ludzi w ogóle tutaj w mieście u nas. Oni potrafią w taki prosty sposób mówić o ważnych rzeczach. I znowu miałam to uczucie, wow, ja chcę tą czerwoną kropkę. I parę miesięcy temu, kiedy pojawiła się możliwość zgłoszenia na to dzisiejsze wystąpienie tutaj w Mościcach, miałam, wiecie, takie dwie strony medalu, jak to zwykle u nas ludzi bywa, czyli z jednej strony, no super, no przecież to twoje marzenie, zgłaszaj się. A z drugiej strony, ale co ja w zasadzie mogę powiedzieć? Przecież są ludzie mądrzejsi ode mnie, z większym doświadczeniem. I trochę dzisiaj będzie o tym, bo dzisiaj będzie właśnie o tym ja kontra ja, bo to my często jesteśmy naszymi takimi, można powiedzieć, największymi sabotażystami. I chodzi właśnie o to, żebyśmy dzisiaj w ramach tego pierwszego kroku zaczęli iść w stronę sprawczości. A co by się stało, gdybym została w tej myśli i ten, słuchajcie, strach i te przekonania wzięłyby nade mną górę, że inni są tutaj, a ja tutaj i że przecież, znacie to zaklęcie, siedź cicho jak mysz pod miotłą, nie wychylaj się, inni mogą cię ocenić i tak dalej. I często mamy naprawdę fajne rzeczy w głowie, których nie realizujemy, bo nas zatrzymuje strach i przekonania. I jestem przekonana, że każdy na tej sali co jakiś czas ma właśnie taki dzień, kiedy nam się wydaje, że jest niewystarczający, że sobie nie da rady, że się po prostu jako ludzie boimy. No bo przecież inni zawsze mogą być lepsi, prawda? A ja dzisiaj tak jakby w ramach też tego jednego z pierwszych kroków chcę wam powiedzieć, zatrzymajmy w końcu te porównania. Nieważne, z kim pracuję, prędzej czy później ten temat na sesji wychodzi. I ja uważam, że każdy na tej sali jest dzisiaj wyjątkowy na swój sposób i dzięki tej autentyczności możecie rozwijać swoje talenty, możecie się tym dzielić z innymi.
Oczywiście, czasem mamy tak, no ale po co ja chodzę na tą siłownię? Przecież Baśka i tak lepiej ode mnie wygląda, nie ćwiczy. No po co ja tak siedzę w tej pracy? Przecież Robert już dostał awans, no to nie ma dla mnie stanowiska. No i wiecie, jak my zaczynamy iść w to, że ktoś jest lepszy, fajniejszy, bardziej go lubią, przystojniejszy, ładniejszy, to czy to w ogóle nam pozwala iść do przodu? Wtedy się często nakręcamy i zostajemy w miejscu. Więc może po prostu zaakceptujmy, że jako ludzie każdy z nas jest, słuchajcie, wyjątkowy. I tutaj, jak zaczynamy, to warto też sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Czego naprawdę chcesz? Tylko ty czego chcesz, nie ludzie od ciebie, tylko ty czego chcesz. Jeszcze zanim dojdę do tego, jak sobie radzić od tego porównywania do sprawczości, to chciałabym, słuchajcie, powiedzieć wam, jaki cel dawniej miało porównywanie się, bo ono jest z nami w zasadzie od zawsze. I tak naprawdę ewolucyjnie my się porównywaliśmy dlatego, żeby móc przetrwać. Tak troszkę podświadomie może wybieraliśmy sobie osoby, które w naszej ocenie są bardziej inteligentne, silniejsze, bo potrzebowaliśmy, wiecie, no, rozmnażać się, zachować ciągłość gatunku. Tylko teraz pytanie, czy my nadal musimy przetrwać? W zasadzie można by było powiedzieć, że w tych czasach mamy sporo udogodnień, możliwości, a często ten wyścig, mam wrażenie, jest dla samego biegu, tylko co my tak naprawdę gonimy. I idąc dalej, jest teoria porównań społecznych Festingera, która mówi nam, że są dwie opcje. Pierwsza, porównujemy się w górę i to jest wtedy, kiedy patrzymy na osoby, które w naszej ocenie mają coś lepiej, lepiej coś robią, są, nie wiem, silniejsi, mądrzejsi i tak dalej. I ten rodzaj porównywania często kończy się tym, że mamy takie, o, to nie ma co, no już ktoś to zrobił, no ja nie dogonię tej osoby, więc zaczynamy być sfrustrowani. A jak porównujemy się w dół, to często mamy taką, wiecie, chwilową ulgę, spoko, nie jest ze mną tak źle. Ale wiecie, no tak naprawdę czy cieszy nas, jak patrzymy na kogoś, kto w naszej ocenie jest słabszy od nas? I dla mnie to jest po prostu idealny cytat, bo naprawdę problem z porównywaniem się polega na tym, że zawsze czujesz się albo lepszy od kogoś, albo bezwartościowy w porównaniu z kimś innym. To co my możemy zrobić? Ja uważam, że jest jeden dobry rodzaj porównywania się, a mianowicie do mnie sprzed jakiegoś czasu. My często sobie robimy taką wysoką poprzeczkę, że musimy tam doskoczyć, dogonić. A tu właśnie chodzi o ten pierwszy krok, żeby w ogóle zacząć. Bo niezależnie od tego, ile uda ci się zrobić, to jeśli zaczniesz, to już jesteś o ten krok do przodu. I Wiecie, my chcielibyśmy, żeby cele właśnie tak wyglądały, że my mamy cel, zaraz jest meta, osiągnięcie, jupi, super. A jak to jest naprawdę? Często, kiedy mamy jakiś cel, no to wiecie, na początku super, zaangażowanie, dużo emocji, a potem się okazuje, że nie wyszło. No to dobra, zbieramy się z tej porażki, próbujemy jeszcze raz, próbujemy znowu. Czasem jest to, że my musimy kilkanaście razy popróbować. No słuchajcie, to jest naturalny proces. Jedna z moich klientek mi kiedyś mówi na sesji, wiesz, to nie ma sensu. Taka fajna, naprawdę aktywna kobietka, z pasji zajmuje się muzyką i mówi mi, wiesz, no ale przecież ja się nic nie uczę, no nie ma progresu, przecież ten mój gitarzysta w zespole jest dużo lepszy. A mówię, a jaką ty pełnisz tam rolę, przypomnij? Ona mi mówi, ja śpiewam. A ja mówię, a na gitarze grasz? Bo lubię. A mówię, a przypomnij sobie, kiedy zaczynałaś? Mówię, jakie są fakty w kontekście twojej myśli, że to nie ma sensu, że nie dajesz rady. I się okazało, że chwyty już gitarowe są naturalne, że ona trzyma tempo gry, że w zasadzie jak zaczynała, to nie grała żadnej piosenki, a teraz gra kilkadziesiąt. I wiecie, i to jest właśnie to fajne porównywanie, kiedy my widzimy, jak było kiedyś. Wiecie, jest gdzieś w internecie takie zdanie, że jest ta mała osóbka i my tacy więksi i czy ta mała byłaby z ciebie teraz dumna, nie? Więc zadajmy sobie to pytanie, zniżmy troszkę tą poprzeczkę. I dlaczego jeszcze tak się może dziać, słuchajcie? Chcę wam pokazać na takiej teorii trzech warstw ja. Ja je sobie troszeczkę na dzisiaj zmodyfikowałam. A mianowicie, mamy ja realne. Według mnie to jest takie ja, które jest z tobą zawsze w domu, jak jesteś sam, sama. To, którego może nie zawsze chcesz pokazywać światu, prawda? Później mamy ja idealne. Ja idealny dla mnie to jest taki, wiecie, motywator, gdzie ja chcę dojść, co ja chcę robić. On mi taką trochę drogę wyznacza, a jednocześnie mam wrażenie, jest też taką maską, którą możemy pokazywać światu, bo niekoniecznie chcemy zostać zranieni. Nie wszyscy muszą znać to ja realne, prawda? I ja powinnościowe. Ojej, to jest, słuchajcie, dla mnie ogromny worek różnych rzeczy. Ja powinnościowe, czyli muszę według, nie wiem, rodziców, nauczycieli, partnerów, partnerek, przyjaciół coś robić, prawda? Nie wiem, to porównywanie może się tu już zaczynać bardzo wcześnie, może macie rodzeństwo, prawda? A, bo Janek tak fajnie sprząta, Jankowi to można zaufać, a ty to coś tam. A, Basia dostała piątkę, tylko czwórkę, nie mogłaś piątki dostać, nie? Wiecie, to są takie zaklęcia, które nas w te powinności wrzucają, że musimy dawać więcej i więcej. I uważam, że świetnym przykładem i takim podbiciem tego ja powinnościowego są social media, prawda?
My teoretycznie wiemy, że ludzie umieszczają tam najlepsze najczęściej momenty ze swojego życia. Nie wiem, wakacje, tak jak dzisiejszy TEDx, prawda, wyjścia na konferencje, szkolenia, a mimo to wierzymy, że oni tak mają cały czas. I zaczynamy, słuchajcie, według badań przeprowadzonych właśnie na młodych osobach tak naprawdę, zobaczcie, jakie są procenty. 83% ludzi czuje presję. My się porównujemy, chcemy ciągle do tej wysokiej poprzeczki doskakiwać. Ona czasem jest tak wysoko, że tam już między sufitem a poprzeczką nie ma miejsca. I co z tym porównywaniem, moi drodzy? Ja miałam taką ochotę na dzisiaj zrobić taki filmik ze wszystkimi filtrami z Instagrama. Słuchajcie, żeby zobaczyć, ile jest możliwości zmian naszej twarzy, bo możemy mieć rzęsy, usta, gładką cerę, a potem wychodzimy na ulicę. Ja nie poznaję wszystkich znajomych, słuchajcie. Zdarza wam się, nie? A aczkolwiek wiecie, ja rozumiem, że mamy możliwości upiększania siebie po to, żeby każdy mógł czuć się dobrze, no ale fajnie jest w taki dzień jak dzisiaj ubrać się elegancko, zrobić makijaż, ale jeżeli ty bez tego makijażu nie możesz wyjść wyrzucić śmieci pod blok albo pójść do sklepu, to pracę trzeba zacząć troszkę bardziej od środka, bo tu czyha na nas kolejne zaklęcie, słuchajcie, a mianowicie co ludzie powiedzą. Co ludzie powiedzą, jak ja odmówię? No bo przecież Bartek by zawiózł babcię do lekarza, a ty to nigdy nie masz czasu, bo ta twoja praca. I wiecie, to jest takie... Jesteśmy po prostu uwięzieni we własnych głowach, jak pisze Agnieszka Kozak i ja się serio z tym zgadzam. Bo ile minut myślisz o dziewczynie, która miała plamę na sukience w tramwaju? Albo ile myślisz o koledze, koleżance, która na prezentacji w pracy się pomyliła? Albo nawet ile minut pomyślisz o tym, że się dzisiaj przejęzyczyłam? Jakie to ma znaczenie? A z drugiej strony, przynajmniej w moim otoczeniu są tacy ludzie, że jeżeli już myślą, to bardziej pod tym kątem: kochana, naprawdę było fantastycznie, zrobiłaś to najlepiej, jak potrafiłaś. Chyba po prostu mam takie szczęście, że na takich dobrych ludzi w życiu trafiam, takich wybieram. I może my spróbujmy tak bardziej do siebie, jak do przyjaciela, jak do przyjaciółki. Spoko, zrobiłaś najlepiej, jak dałeś radę na ten moment. I tyle. Nie zagłębiajmy się w to, że o nie, miałam niedoprasowaną sukienkę, na pewno wszyscy widzieli cenę na moim bucie, albo to, że chrząkałam, bo miałam chrypkę. Więc wyjdźmy z tego. Ja zawsze sobie porównuję to, że nawet ludzie, jeżeli mnie widzą, to widzą jakiś kawałek mnie, a to jest całe moje życie i tak samo jest u każdego z was tutaj. Więc jak zatem zrobić ten pierwszy krok? Jak to ja kontra ja rozegrać?
Słuchajcie, pierwszy krok, a nawet całe 5. Odpowiedz sobie, jaki masz cel, żeby on był właśnie z tobą zgodny, z tym, co tobie się podoba, czego ty chcesz. Następnie fakty, a nie myśli. Czyli jeżeli ja mam myśl, nie dam rady, to sprawdź ją z faktami. Bo być może to jest kolejna prezentacja w twojej firmie, a robiłeś już takich 10 i 15, a nawet jak to jest pierwsza, hej, przecież na studiach wygłaszałem prelekcje, tutaj uczestniczyłam w jakimś kółku, tu coś tam, rozmawiam przecież normalnie z ludźmi, faktem jest, że znam się na tym, nie wiem, prowadzę biznes od 20 lat, wiecie, mamy mnóstwo faktów świadczących o tym, a co świadczy o tym, że mi się na przykład nie udało, wiecie, żebyśmy nie szli tylko w jedną stronę. Nie wiem, zdałam maturę na 50% załóżmy, nie? No ale przecież zdałam, więc w zasadzie czy to takie straszne? I kolejna rzecz to wdzięczność. Wdzięczność za to, co już masz, ale nie taka wdzięczność, wiecie, na ślepo, że jedna z moich klientek mówi coś takiego, wiesz, ja już sobie kiedyś prowadziłam taki zeszyt wdzięczności, ale to w ogóle nic nie daje. No wszyscy teraz w mediach społecznościowych o tym mówią, więc ja tak zrobiłam. A mówię, a co ty tam sobie piszesz? I ona mi mówi, wiesz, no, że jestem wdzięczna za ładną pogodę, za to, że mam chłopaka, że zjadłam obiad. Ja mówię, to wspaniale. A próbowałaś zapisać, za co jesteś wdzięczna sobie w kontekście twoich działań? No nie, no ale ja tam nie mam co zapisać. Ja mówię, tak, a opowiedz, jak dzisiaj twój dzień w pracy wyglądał. I się okazuje, że wysłałam maila do trudnego klienta, że w zasadzie to skończyła prezentację na projekt, że w zasadzie to odebrała ileś tam telefonów i pomogła iluś osobom. Ja do tego sobie dodaję takie pytanie, czego od ciebie te czynności wymagały? A nazwij sobie te cechy. I się nagle okazuje, że mamy bardzo dużo możliwości i zasobów, których po prostu nie widzimy, bo to jest dla nas taka automatyczna czynność. I stąd ta świadomość i aktualizacja z jednej strony jest pierwszym krokiem, a z drugiej strony jest potrzebna właśnie po to, żebyśmy wiedzieli, że robimy coś pierwszy raz, że to może być trudne, że to lubimy albo nie lubimy, że ta droga jest różna. Bo ja wiem, żebyśmy chcieli często mieć start w tym samym miejscu, ale niestety tak nie jest. Bardzo często mamy start w różnych miejscach. Jak się zaczynamy porównać do Kasi, Basi, Rafała i tak dalej, to się okazuje, że oni start mieli tu, a ty tu. A jak zaczynasz patrzeć na siebie, akceptować to, co się dzieje, to przestajesz gonić za innymi, tylko sama ze sobą, sam ze sobą się wtedy mierzysz. I wiecie, tutaj często mentoring, coaching, terapia naprawdę może fajnie wesprzeć, żeby zobaczyć w ogóle tą perspektywę, jak to u mnie wygląda. Ja chodzę raz w miesiącu na takie spotkania podsumowujące miesiąc. W zasadzie staram się, bo ze względów zawodowych nie zawsze mi wychodzi. I wtedy sobie patrzę, okej, zrobiłam to zawodowo, to opłaciło mi się, nie opłaciło, było tam fajnie, chcę to robić, nie chcę. Więc ta aktualizacja. I ostatni punkt to akceptacja, że ta droga może przebiegać różnie, że mogą być Wzloty i upadki, że mogą być zakręty, ale ty możesz sobie z tym poradzić, jeżeli to jest dla ciebie ważne, możesz znaleźć takie marzenia, takie narzędzia do tych marzeń też, żeby po prostu realizować. I tu często naprawdę chodzi o małe rzeczy, bo jak zjeść słonia? Najlepiej po kawałku, czyli sobie to porcjujemy i krok po kroku idziemy tam, gdzie my chcemy. A cel zawsze może ulec zmianie, bo my jako ludzie też się zmieniamy. Czego wam zatem życzę? Żebyście mieli odwagę zrobić jeden, chociaż mały krok, zaufać sobie, spojrzeć na to, co wam się w życiu podoba, co chcecie robić i zacząć to robić. Dzięki.